Siemanko. Piąteczek, piątunio, nie ma nic do grania. <laughs> Jedyny typ, jaki dzisiaj mogę polecić, to jest szukanie niespodzianki w meczu Ligi Duńskiej. Midtjylland gra z Esbjerg. X2 jest za 2,40. Tam z tego, co patrzyłem na historię spotkań tych drużyn, to Midtjylland nie za często z nimi wygrywa, więc można sobie postawić, ale to jest takie w kit. No i tam okazało się, że wczoraj coś tam mi weszło w tej Lidze Europy, jakieś takie dziwne. Parę złotych, więc postawiłem sobie taki system 4 z 13 i dokładny wynik tam w różnych meczach sobie powymyślałem. W sumie większość postawiłem 2-1 dla jakichś tam różnych drużyn w lidze chińskiej, amerykańskiej, rumuńskiej, tej duńskiej. Wydziwianki. Ale jest szansa na 382 tysiące, jakby siadło wszystko, więc spróbowaliśmy. Nawet jak będzie 5 błędów, to coś tam będzie do przodu fajnie. Dobra, siemanko.